T V Podkarpacie kropka P L.
Zapewne wszyscy wiedzą, co stało się tydzień temu w Wielką Sobotę. Przypomnę, że w tragicznym wypadku samochodowym zginęło pięciu piłkarzy Wólczanki Wólki Pełkińskiej. Bracia Rafał i Kamil Pydych, Patryk Szewczak, Kamil Oślizło oraz Mariusz Korzępa. Zarząd sekcji piłki nożnej C W K S Resovia Rzeszów składa najszczersze wyrazy współczucia dla klubu sportowego Wólczanka Wólka Pełkińska z powodu tragicznego wypadku i śmierci zawodników reprezentujących podkarpacki klub. Łączymy się również w bólu z rodzinami poszkodowanych i ofiar tego tragicznego wydarzenia. W związku z tym bardzo proszę Państwa o powstanie i uczczenie minutą ciszy pamięci o zmarłych tragicznie piłkarzach Wólczanki. Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, dziś przypada też jedenasta.
Drugiego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku piłkarze Resovii Rzeszów podejmowali Stal Rzeszów w osiemdziesiątych derbach stolicy Podkarpacia, a zarazem meczu dwudziestej drugiej kolejki trzeciej Ligi Lubelsko-Podkarpackiej. Zapraszamy do obejrzenia najciekawszych akcji spotkania oraz do wysłuchania pomeczowych opinii.
piętnasta minuta spotkania, jeden do zera dla Stali. Bramkę dla gości strzela Łukasz Szeczarz. pięćdziesiąta druga minuta spotkania, druga bramka dla Stali. Strzelcem gola Piotr Prędota z numerem jedenastym. Bardzo miłą informację. Otóż pierwsze zwyci- historyczne zwycięstwo w pierwszej lidze kobiet odniosły Resowiaczki. Drodzy Państwo, pokonując na wyjeździe Polonię Łaszczów trzy do zera. Wielkie brawa dla tej drużyny.
Pozdrowienia. Do Jesteś w naszych sercach, wiara, zwycięstwo to piękna rzecz.
Plecy masz!
Resovii za to, za walkę, za to, że no niestety przegrali w dzisiejszym meczu, ale nic się nie dzieje, są kolejni.
Mecz derbowy zawsze wyzwala niespotykaną ilość emocji. No dzisiaj naprawdę przyjemnie, przyjemnie jest wyjeżdżać dzisiaj ze stadionu z Wyspiańskiego z, ze zwycięstwem, ze zwycięstwem okazałym i myślę, że zasłużonym. Bardzo się cieszymy z tego, z tego wyniku, bo zaczęliśmy tą rundę niespecjalnie. Wyniki nas, wynikami nie rozpieszczaliśmy naszych kibiców, zresztą samych siebie też nie. Dzisiaj był taki mecz, no, który, który chcieliśmy ba- bardzo wygrać i, i nam się to udało. Dużo, dużo było tutaj e, przedmeczowych takich rozważań, jak, jak to zagrać, jak uzupełnić luki po Sebastianie i po Peterze. Udało się to e, zrobić, zmobilizować zespół i serdecznie im dziękuję za to, czego dzisiaj dokonali.
Przede wszystkim chciałem przeprosić za, za ten występ kibiców tak licznie zgromadzonych i, i pozostałych kibiców, którzy dopingowali nas poza stadionem bądź oglądając mecz w telewizji. No, uważam, że po prostu nie udźwignęliśmy ciężaru gatunkowego meczu, po prostu presja, presja, motywacja, byliśmy przemotywowani, presja nas przerosła i moi zawodnicy nie wyglądali mm, nawet w połowie tak jak w wcześniejszych meczach, więc to nie ma, to nie jest tak, że drużyna w ciągu tygodnia zapomina, jak się gra, nie, zapomina wiele rzeczy, bądź po prostu to wszystko gdzieś znika, tylko przede wszystkim dzisiaj no, nie wytrzymały głowy, które, które nas po prostu całkowicie powiązały.
Dedykuję to zwycięstwo Sebastianowi Brodzkiemu, który dzisiaj, który dzisiaj y, zmienia stan cywilny. Też wiedzieliśmy o tym już, już dawno i, i, i życzymy mu wszystkiego najlepszego. Myślę, że dzisiaj <clears throat> dom weselny w Jaworniku Niebeleckim będzie, będzie bardzo wesoły i, i, i na to czekamy.
T V Podkarpacie kropka P L.